Narwiański Park Narodowy został powołany w 1996 roku w celu ochrony unikatowego systemu rzeki anastomozującej, czyli rzeki wielokorytowej oraz różnych ekosystemów mokradłowych, ekosystemów szuwarowych. Ośrodek Edukacji Przyrodniczej Młynarzówka został otworzony w 2021 roku i myśmy długo czekali na otwarcie tego ośrodka, dlatego że on pozwoli nam prowadzić działalność edukacyjną niezależnie od pogody. Do tej pory funkcjonowaliśmy tylko w altanach, więc jeżeli padało, jeżeli było zimno, no to warunki były bardzo trudne. Teraz mamy tutaj salę laboratoryjną, mamy salę konferencyjną, mamy bardzo ciekawy film o powstaniu Doliny Narwi.
Kiedy spojrzycie na Dolinę Narwi z lotu ptaka, dostrzeżecie plątaninę koryt. Taki układ rzeczny jest w przyrodzie rzadkością.
Film zaczyna cykl zwiedzania, bo tutaj w ośrodku mieści się również ekspozycja. Ekspozycja, która przeprowadza odwiedzających przez różne elementy związane z Doliną Narwi. To jest diorama pokazująca przekrój przez ekosystemy. To jest bardzo duże akwarium, w którym pokazujemy, co się dzieje w wodach Narwi. To jest poranek nad Narwią, gdzie można sobie usłyszeć i zobaczyć, jak to zwykle jest bardzo wcześnie rano i co się tutaj dzieje.
Teraz odgłos derkacza. Wygląda trochę jak kuropatwa i kryje się wśród traw. W trakcie nurkowania, które może trwać nawet 15 minut, oczy są chronione trzecią przeźroczystą powieką, a uszy i nozdrza zamykane są fałdami skórnymi.
Dużą atrakcją turystyczną na terenie Narwiańskiego Parku Narodowego i tutaj w całym regionie jest kładka Waniewo-Śliwno, gdzie można się zapoznać właśnie z tym systemem rzeki wielokorytowej, ponieważ kładka przechodzi w poprzek Doliny Rzecznej, a poszczególne koryta Narwi pokonuje się na specjalnych platformach pływających. Jeżeli chcemy obserwować bardzo liczne stada gęsi, to na przełomie marca i kwietnia, a na przełomie kwietnia i maja pojawia nam się dużo ptaków, chociażby w Parku Przedworskim w Kurowie, więc jest istne ptasie radio.
Najlepiej Narwiański Park Narodowy poznawać z perspektywy kajaka, kiedy można się zagłębić właśnie w te szuwary, kiedy można dopłynąć w serce doliny i można poczuć się częścią tej przyrody otaczającej. Mamy też wyznaczone pętle wokół Kurowa, także ten system rzeki wielokorytowej pozwala nam na to, żeby wypłynąć z jednego miejsca i w to samo miejsce wrócić bez konieczności transportu tych kajaków. Zapraszamy do odwiedzenia Narwiańskiego Parku Narodowego. Najlepiej na przełomie kwietnia i maja, kiedy goszczą u nas już wszystkie ptaki i to jest taki moment, kiedy najwięcej się chyba tutaj dzieje.